Witam Państwa, witam naszych czytelników. Dzisiaj naszym gościem jest pan Grzegorz Braun, europoseł, kandydat.
Kłaniam się, szczęść Boże. Polski poseł do Parlamentu Eurokołchozowego. Zależy mi na tym, nawet się wystarało moje biuro, żeby na wizytówce było napisane polski poseł.
Przepraszam, panie pośle, polski poseł.
Nie ma za co, ja tylko zwracam uwagę, że jak się powie europoseł, to ktoś może pomyśleć, że to jest ktoś, kto reprezentuje eurokołchoz wobec Polaków, a ja chcę Polaków, moich rodaków, reprezentować wobec eurokomuny.
Nie bez słuszności jest ta uwaga. Kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej. Panie pośle, my zaprosiliśmy także innych kandydatów ze wszystkich opcji politycznych. Czekamy na potwierdzenie. Mam nadzieję, że to się wydarzy. I pierwsze pytanie też odnosi się do przynajmniej jednego kandydata, którego pewnie wszyscy mamy na myśli. Lubi pan pytania? Pytam o to, bo
Śmiało!
nie wszyscy kandydaci pytania lubią w ogóle.
Ale panie redaktorze, ja jestem do dyspozycji i jak pan mnie zna, to wie pan, że mogę prowadzić monolog do białego rana, mówić o polskich sprawach, o historii, o polityce, ale jeśli są pytania, postaram się odpowiedzieć.
Zgadza się. A co pan sądzi o takiej postawie kandydatów, którzy nie chcą odpowiadać na pytania albo
Serio? Są tacy? Naprawdę?
tak media donoszą?
To mnie dziwi, bo wie pan, no nie ma głupich pytań, mogą być co najwyżej niemądre odpowiedzi. Jedźmy, bardzo proszę.
Panie pośle, gorący temat. Już za chwilę zacznie się lokowanie migrantów w polskich powiatach za pośrednictwem
Nie na mojej wachcie.
tak zwanych CIC-ów,
Nie za mojego urzędowania. Nic się nie zacznie.
czyli Centrów Integracji Cudzoziemców.
Nie będzie żadnych centrów integracji, jeżeli naród wybierze opcję niepodległościową. Jeżeli naród 18 maja zagłosuje za bezpieczeństwem. Nie będzie na mojej wachcie żadnych centrów integracji, jeśli już to centra deportacji i repatriacji. Dlaczego? Dlatego, że to jest nie ryzyko, a gwarancja zdewastowania naszego bezpieczeństwa publicznego. Statystyki z krajów zachodniej Europy, najbliżej z Niemiec, te statystyki są jednoznaczne w wymowie i są przerażające. Ja nie chcę, żeby Polacy żyli w przerażeniu. Ja nie chcę, żeby moi rodacy przestali być pewni tego, czy mogą wysłać dziecko bezpiecznie do szkoły i czy ono samo wróci, bo w Niemczech niektóre dzieci nie wracają, ponieważ subsaharyjscy inżynierowie z nożami w zębach podrzynają gardła. To się naprawdę dzieje. Ja nikogo nie straszę. Można zajrzeć, to jest w sieci, to jest w prasie, to jest w mediach. A ta sama prasa niemiecka, która donosi o tych tak zwanych Messer incydent z użyciem noża, ataki. Ta prasa chwali nas, piszą, że Polska wszystkich przyjmuje. To, co tam policja niemiecka nam przepycha, przewozi, wysadza po naszej stronie. Nie przypadkiem Niemcy budują tuż przy granicy takie centrum deportacyjne. A te centra w Polsce, czy państwo myślicie, że tam będą skoszarowani ci uchodźcy, nachodźcy? Oni tam nie będą skoszarowani. To mają być centra, które ich będą dyslokować. Mają zapewnić wikt opierunek i dyslokować w gminach, w powiatach.
Panie pośle, nie wierzy pan Donaldowi Tuskowi, który zapewnia, że nie będzie.
O, panie redaktorze, Donald Tusk czy Mateusz Morawiecki to są etatowi kłamcy z długą historią, tak, choroby, czyli patologicznego kłamstwa. To są ludzie, którzy się mijali z prawdą zawodową. <laughs> No właśnie Mateusz Morawiecki, wie pan, na manifestacjach przeciwko Zielonemu Ładowi, który sam Polsce narzucał ze swoimi kolegami. Donald Tusk, który teraz prawdopodobnie od Reichsführerin von der Leyen ma dyspensję na to, żeby się dystansować i mówić sceptycznie o tym pakcie migracyjnym, ale go zakapowali sami Niemcy. I kanclerz Scholz, i pani minister, nie pamiętam jakiego imienia, no, mówią, że pakt migracyjny jest przez Polaków przyjęty i będzie wyegzekwowany. I w związku z tym stawiam pytanie, czy można zatrzymać nożownika, który szalony oczywiście, dybie na nasze dzieci w drodze ze szkoły? Nie, jego prawdopodobnie żaden uczciwy z najlepszymi intencjami glina już może nie powstrzymać. Dlatego trzeba powstrzymać szaleńców na poziomie Tuska, Morawieckiego, von der Leyen.
Inny aspekt bezpieczeństwa, tematu bezpieczeństwa. Czy zanosi się pana zdaniem na koniec wojny i czy ten projektowany pokój jest dla Polski i Polaków korzystny?
A zanosi się, zanosi i to jest coś, o czym bez niskiej satysfakcji stwierdzam, że mówiłem. Mówiłem, że Polacy wykorzystani jako płatnicy, jako zaplecze frontu ukraińskiego, Polacy się sami autują i nie będzie, już nas nie ma przy stole w Rijadzie, przy stole w Paryżu jesteśmy paprotką dekoracyjną, więc Polacy zapłacą koszta, Polacy usłużą słudzy narodu ukraińskiego, nasze czołgi pod banderowskimi proporczykami, nasze rosomaki na Ukrainie, czarno-czerwone, nie żółto-niebieskie chorągiewki, Azow, naziści, SS-mani banderowscy z wizytą we Wrocławiu Na zaproszenie konsulatu ukraińskiego, który jest jak u siebie. Więc Polska nic z tego nie będzie miała. Poza zgryzotami, poza zapaścią w bezpieczeństwie publicznym, bo Donald Tusk mówi, że będzie walczył z przestępczością zorganizowaną. A co z niezorganizowaną przestępczością? A co z wolnymi strzelcami w bandyckim zawodzie? Mamy w statystykach bandytyzm ukraiński i bandytyzm gruziński. I to jest czołówka. Więc to po tej wojnie już nam realnie zostaje. Zaraz zaczną przyjeżdżać niestabilni z syndromem wojennym mężczyźni sprawdzić, co porabiają ich kobiety, które tymczasem są na polskim 800+, przeskakują w kolejce do lekarza, a ich dzieci przeskakują, polskie dzieci w kolejce do szkoły i podstawowej, i wyższej, i przedszkola. I za chwilę będziemy tu mieli Saigon, szanowni państwo, i trzeba będzie płacić jeszcze wyższe koszta. Ja mówię do polskich żołnierzy, do patriotów w mundurach i zielonych, i niebieskich, mówię, przygotowujcie plany ewentualnościowe operacji Wisła 2.0. My tu mamy piątą kolumnę. Pani Panczenko, której Duda, prezydent belwederski, tymczasem nadał polskie obywatelstwo, wygraża nam, mówi o tym, że jak naród dokona wyboru, który się będzie Ukraińcom nie podobał, to będziemy tu mieli podpalenia, dywersje, ataki.
Ona twierdzi, że źle została zrozumiana, przejęzyczona.
No tak, ona się przejęzyczyła, tak jak pani minister Nowacka, ta od polskich nazistów, co to budowali obozy zagłady. Oni się wszyscy przejęzyczają. Ja się nie przejęzyczam i mówiłem stop ukrainizacji Polski, mówiłem stop banderyzacji polskiej racji stanu i apel o pokój to sygnowałem już w 2022 roku z gronem profesorów zacnych. Dzisiaj wszyscy lekko wstrząśnięci, no ja przynajmniej nie muszę kasować starych tweetów. Ja nie podżegałem do tej wojny i w 2015 roku, bo siedzę tutaj przecież z wizytą w Szczecinie w ramach kampanii wyborczej prezydenckiej, więc ja mam to w papierach, że w roku 2015 mówiłem, nie poślę Polaków na wojnę ukraińską.
Panie pośle,
I ja to podtrzymuję, to się nie wydarzy. Ale czy są zagrożenia? No są ogromne zagrożenia, dlatego że Amerykanie wprawdzie wojnę wygaszają, ale dla siebie. Oni chcą zredukować, ściąć, chce własne koszta Donald Trump. Chce się obsłużyć bezkosztowo, czyli chce wojnę skończyć, ale tak, żeby trzymanie w Europie Środkowej utrzymać. I kto ma to trzymanie gwarantować? No Polacy. Przecież po prostu państwa Europy Zachodniej, które tak buńczucznie teraz mówią, że ta wojna właśnie do zwycięstwa Ukrainy, I bredzą w Brukseli, słucham tego jako członek Komisji Spraw Zagranicznych Eurokołchozu, bredzą po prostu właśnie, bredzą to, co tam było na porządku dziennym przez poprzednie lata, tylko jeszcze do nich nie dotarło, że coś się zmieniło, więc ponieważ oni nie mają w ogóle żadnej armii. W Eurokołchozie nie ma armii poza Polską, która mogłaby ten front obsłużyć. A i polska armia nie ma potencjału dostatecznego, żeby w ogóle iść na jakąkolwiek wojnę. Jest armia turecka w NATO i nie ma żadnej innej w Europie. Są uzbrojeni po zęby przez nas, dozbrojeni rezuni ukraińscy, których frustrację, resentyment zaraz ktoś przekieruje. Na kogo? Na nas. Oni będą potrzebowali rząd w Kijowie, jak tam wreszcie zrobią jakieś wybory prezydenckie, bo Zełenski ma zaległe wybory prezydenckie, nieodbyte. No może Duda będzie kandydował, bo wszystko załatwiał dla Ukrainy, prawda? To jest świetny kandydat na prezydenta upadłego państwa ukraińskiego i ktokolwiek tam będzie rządził, to będzie potrzebował jakiegoś szybkiego, łatwego sukcesu. I ja obawiam się, że to Polacy zostaną nominowani na winowajców tej wojny i ukraińskich nieszczęść.
Panie pośle. Panie pośle, <clears throat> pociągnijmy jeszcze chwilkę wątek ukraiński. Pan często zaskakuje. Wczoraj na spotkaniu w Słowianinie Szczecińskim powiedział pan, wymienił pan nazwisko Leszka Millera jako swojego sprzymierzeńca. Akurat chodzi o jeden z aspektów tego tematu.
No, panie redaktorze, czy to jest zaskakujące? Ja po prostu jestem otwarty i szeroki front gaśnicowy, <laughs> który idzie do tych wyborów i następnych parlamentarnych i samorządowych, a w tych wyborach prezydenckich mam zaszczyt być kandydatem Polaków, którzy chcą być Polakami, którzy chcą Polski niepodległej, a nie landu eurokołchozowego, nie stanu amerykańskiego, nie Republiki Sowieckiej, Eurosowieckiej, nie Ukropolu, nie Ukropolinu, tylko Polski. Otóż akurat pan premier Leszek Miller, który jest mi ani brat, ani swat, w innych sprawach możemy być na antypodach, tak, politycznie przeciwstawnych, ale w sprawie ekshumacji na Wołyniu artykułuje polską rację stanu. Ja robiłem przed laty film dokumentalny Towarzysz Generał o Wojciechu Jaruzelskim i w tym filmie nieżyjący już dzisiaj profesor Paweł Wieczorkiewicz bardzo wyraźnie to rozróżniał w odniesieniu do Wojciecha Jaruzelskiego. Powiedział, kiedy Wojciech Jaruzelski walczył z polskimi antykomunistami i jako odpowiedzialny za rozpoznanie wywiadowcze tam szykował obławy na polskich żołnierzy wyklętych, no to był sowieciarzem, tak? Był reprezentantem obcego imperium. Ale kiedy walczył, a walczył z banderowcami, z bandami UPA, to było to w polskim interesie, reprezentował polską rację stanu. I tak na to patrzę. I dlatego dla mnie dzisiaj nie ma różnic między nami bardziej zasadniczych, jak tylko te, kto jest za Polską, a kto jest przeciw.
Panie pośle,
I chciałbym to zaznaczyć, że ja wielce czcigodnego pana premiera Millera przecież nie pytałem o zgodę i nie umawiałem się z nim na to. Ja tylko na tym przykładzie prezentuję moje podejście do spraw państwa i narodu polskiego. Kto za Polską, kto przeciw Polsce. Kto wobec banderowców, tak jak pan premier asertywnie występuje i piętnuje zaniechania władzy warszawskiej w tej dziedzinie, także Instytutu Pamięci Narodowej, ten na pewno dobrze by nas reprezentował i jako prezydent szukałbym takich, no bądź co bądź doświadczonych ludzi, którzy mogliby być ambasadorami polskich spraw w różnych dziedzinach.
jasne. Czym się różni Polska od produktu polskopodobnego?
<laughs> No, produkt polskopodobny, z którym teraz mamy do czynienia, no to jest, wie pan, jak powiedział kiedyś pewien taksówkarz, piosenka i chorągiewka, no ale pod tym orłem w koronie biednym jakie rzeczy się dzieją. Państwo nie dba o bezpieczeństwo Polaków, nie dba o bezpieczeństwo polskich przedsiębiorców, polskich dzieci, polskiego żołnierza, tylko wręcz przeciwnie, sprowadza niebezpieczeństwa. Sprowadza niebezpieczeństwa. Polski przedsiębiorca przytłoczony eurokołchozowym systemem normalizacji. Kto na nas sprowadził Zielony Ład? Kto uwiesił u szyi polskiemu przedsiębiorcy te kamienie młyńskie zwane kamieniami milowymi? No właśnie ta banda czworga, ten układ okrągłego stołu, PiS-PO z przystawkami, oni się różnią kadrowo. Oni się różnią i bardzo żywiołowo się potrafią ze sobą kłócić, a nawet więcej, walczyć o dostęp do koryta, o to, kto będzie, no po prostu, komu będą przez ręce przechodziły albo przeciekały nasze pieniądze. O to walczą. Ale w kwestiach ustrojowych nie ma różnic. Nie ma różnic. Bezalternatywnie wasalny stosunek do eurokołchozu, stosunek do NATO, które, dali Bóg, dawno, dawno już rozwiało złudzenia. To nie jest pakt obronny, to jest pakt agresywny. Pakt północnoatlantycki Spisany w Waszyngtonie. To nie jest obszerny dokument, Państwo przeczytajcie. I tam w kolejnym punkcie jest napisane, jaki jest zasięg terytorialny działania Paktu Północnoatlantyckiego. No jak sama nazwa wskazuje, Północny Atlantyk plus Morze Śródziemne. Pytanie za 2 grosze, tak, konkurs, czy dajmy na to Irak albo Afganistan leżą nad Morzem Śródziemnym? No jak tak Państwo sobie przypomnicie, jak globus wygląda, no nie leżą. No nie leżą. W związku z tym powoływanie się na rzekome zobowiązania sojusznicze po to, żeby polskiego żołnierza do często nieodpowiadających zaszczytnej misji Wojska Polskiego działań kierować. No a czy Ukraina jest członkiem NATO? No nie jest. Bardzo chciałby Andrzej Duda, żeby była, ale nie jest i nie będzie. I wiecie, kto to powiedział? Amerykanie to powiedzieli. Amerykanie. Więc oni odtrąbili. Trump mianował Kennedy'ego, Kennedy wypowiada wojnę Big Pharmie, WHO wyrzucone do kosza, a u nas procesują teraz sądy izb lekarskich dobrych lekarzy, którzy chcieli ludzi ratować, a nie testować do śmierci.
Wypłacane są odszkodowania w Polsce.
Tak, zielony, ale sądy ciągają dobrych lekarzy. Zielony Ład, no tam odkręcają śrubę i złudzenia, urojenia klimatystyczne, tak, już no, nie są obowiązującą doktryną. Tęczowy Ład wycofują, a u nas władza dalej to forsuje. Rolnictwo polskie ma być zaorane w eurokołchozie, umowa Mercosur, wszystko albo z Argentyny, albo z Ukrainy. Polski rolnik ma zniknąć w tym układzie. Ja nie chcę, żeby znikał, bo ja chcę bezpieczeństwa i energetycznego, i żywnościowego, i wszelakiego bezpieczeństwa i pomyślności dla Polaków. Bezpieczeństwo energetyczne, nie będzie bezpieczeństwa energetycznego. A co to jest brak tego bezpieczeństwa, to Państwo teraz widzicie w rachunkach. Za prąd, gaz, tak, zima, a jeszcze na przednówku przyjdą te rachunki, które jeszcze bardziej włos zjeżą na głowie. Nie będzie bezpieczeństwa energetycznego, jeżeli Warszawa będzie okładać Polaków haraczem, którym jest polityka na złość cioci odmrozimy sobie uszy. Na złość cioci nie kupimy gazu tam, gdzie on jest bliżej, taniej. Nie będziemy korzystać z naszych zasobów węgla kamiennego. Zasypujemy kopalnie. Kto się na to zgodził? Kto się na to zgodził, tak samo powinien stanąć przed plutonem egzekucyjnym, jak ten, co zlikwidował stocznię. Przemysł cały, który na cały świat produkował, tak? I nie przestają pływać po morzach i oceanach statki, tylko że to już nie są statki, które by były budowane w Szczecinie, w Gdańsku, w Gdyni. Ludzie, którzy się na to zgodzili, są zbrodniarzami. Nie ma kary głównej w polskim kodeksie karnym.
Bardzo chciałbym, żeby do niego wróciła, bo bez tego zdrajcy, szpiedzy czują się bezkarni, zwyrodnialcy mogą liczyć na wikt i opierunek państwowy, bo im włos z głowy nie spadnie. Nie wolno udzielać takiej gwarancji, kara śmierci powinna wrócić do kodeksu karnego, ale póki jej nie ma, to przynajmniej zdradę i zbrodnię trzeba tak nazywać. Trzeba znormalizować stosunki z naszymi sąsiadami na wschodzie i na zachodzie. Znormalizować stosunki. Żadnych centrów integracji, jak już to centra deportacji. Ale interesy trzeba robić ze wszystkimi. Powtarzam, na wschodzie i na zachodzie. I jeśli o bezpieczeństwie energetycznym mówię, to ilustruję to przykładem. Most energetyczny z białoruskiej elektrowni jądrowej. Oni mają, a my nie. Ola Boga, ruscy agenci tylko mówią o tym, żeby kupować prąd. Ale wiecie Państwo, co jest alternatywą? Alternatywą jest dzisiejsza polityka. Dzisiejsza polityka, w ramach której opowiadają Państwu, jak się ich o to zapyta, że my sprzedajemy prąd na Ukrainę. Niczego nie sprzedajemy, skoro tam jest taniej niż u nas. To znaczy, że my darowujemy Ukraińcom ten prąd. No to kto za to płaci? To są właśnie te państwa rachunki. To wy za to płacicie. Cały ten zły system eurokołchozowy z podżeganiem do wojny, z tęczowym ładem, propagandą zboczeń, propagandą urojeń klimatystycznych, zielonych, wie pan, wiatraki do mielenia ptaków zamiast węgla. No kto w to wierzył, to sobie zaszkodził sam na głowę, ale szkodzi całemu narodowi. Więc cała ta polityka daje się podkreślić wspólnym mianownikiem koszta. Koszta. To kosztuje. Cudze wojny kosztują, cudze urojenia kosztują, eurokomuna to też komuna.
Panie pośle, <clears throat> temat budzi duże emocje społeczne. Co pan sądzi o zmianach w polskiej oświacie i polityce minister Nowackiej?
No, złożyłem zawiadomienie do prokuratury. Złożyłem zawiadomienie do Głównej Komisji Badania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu. Szkoda, że pan prezes IPN-u, pretendujący również w tych wyborach, że sam nie miał takiego odruchu, no ale on jest tak, jakby to powiedzieć, układny i konformistycznie zorientowany. Może nie chorągiewka na wietrze, ale chorągiewka ukraińska w klapie w swoim czasie oczywiście, prawda? Więc złożyłem zawiadomienie, ponieważ pani Nowacka jest prawdziwym kłamcą oświęcimskim. To jest ta czarownica, co to o polskich nazistach tak opowiada, że to oni obozy zagłady budowali. No, to, że komuna na całym świecie, Komuna, eurokomuna i Żydokomuna, że szerzy taki przesąd, antypolski resentyment, że z nas zrobiono potomków rabusiów i morderców Żydów, że cała historia ma być zredukowana do okropieństw, które wyprawiali niemieccy narodowi socjaliści z Żydami, a poza tym wszystko nieważne, no to my nie mamy wpływu na to, że w kalifornijskich szkołach, tak to powiedzmy przedstawiają, że jak tam się zapyta młodego człowieka, jakiej narodowości byli naziści, to bardzo często odpowie, że polskiej. Ale mamy wpływ na to, kto rządzi w Polsce. Pani Nowacka powinna nie tylko odlecieć na miotle tam, skąd ją diabli przynieśli, ale powinna także odpowiadać przed sądem za kłamstwa. Za kłamstwa, które mają wymiar nie tylko emocjonalny, sentymentalny. Tu nie chodzi o sentymenty, resentymenty, tylko kłamstwo o historii XX wieku jest potężnym narzędziem używanym przez Żydów i ich promotorów do rozbójniczych wymuszeń, przede wszystkim w tej chwili ukierunkowanych na Polaków. Roszczenia żydowskie 447 wrócą jak amen w pacierzu. Przyjeżdża właśnie do Warszawy nowy ambasador amerykański. No i to jest i polityk amerykański, i żydowski propagandysta. Więc wrócą te roszczenia. I państwo zastanówcie się, kto będzie wówczas na węzłowej dla istnienia państwa polskiego placówce, na kluczowej pozycji, żeby powiedzieć Żydom nie, żeby powiedzieć towarzyszom amerykańskim nie w tej sprawie. Nie widzę innych pretendentów, którzy mieliby w sobie tę asertywność, którą ja gwarantuję.
Panie pośle, widzi pan siebie jako prezydenta w takim układzie politycznym, jaki mamy obecnie, mam na myśli Sejm, Senat?
O, proszę pana, to jest układ, który się oczywiście natychmiast zmieni. Po dokonaniu przez Polaków dobrego wyboru, po opowiedzeniu się za niepodległością w wyborach prezydenckich 18 maja, będziemy mieli przyspieszone wybory parlamentarne. Po prostu. I szanowni państwo, wyłonimy wówczas nową większość parlamentarną, daj Boże konstytucyjną. Będę namawiał moich rodaków na ustanowienie rządów prezydenckich.
Rządów prezydenckich. To prezydent powinien odpowiadać za to, jak się państwem rządzi, bo teraz mamy tę dwuwładzę, a właściwie trójwładzę, mamy jeszcze dualizm władzy sądowniczej, neosędziowie, paleosędziowie i na koniec dnia nie wiadomo, kto za co odpowiada. Ja chcę tej odpowiedzialności, chcę nominować ministrów, no i naród zdecyduje. Naród zdecyduje. Szanowni Państwo, mogę w ramach tych uprawnień, które w tej chwili przysługują prezydentowi, mogę tylko i aż deklarować jak wyżej. Nie poślę Polaków na wojnę ukraińską, nie dopuszczę do realizacji narzucenia Polsce paktu migracyjnego, a Tusk, Morawiecki i ludzie ich pokroju kłamią dzisiaj na użytek tej kampanii wyborczej, a jakich znamy z dotychczasowej praktyki, nie będą zdolni się temu przeciwstawić i nie podpiszę żadnego budżetu państwa, w którym będzie jedna złotówka na jakiekolwiek niepolskie sprawy. Nie będę obdarowywał jakichkolwiek innych narodów pieniędzmi wyjętymi z kieszeni Polaków. Chcę odblokować rynek dla polskiej przedsiębiorczości, a więc zlikwidować bariery dostępu. Plan pana Romana Kluski, polskiego legendarnego przedsiębiorcy, którego dosłownie system napadł, ograbił, posadził <laughs> nawet pod celą. Pan Roman Kluska, który szczęśliwie to wszystko przeżył, jakoś zniósł, dalej chce służyć Polsce, występuje z bardzo ciekawym programem zniesienia barier dostępu do rynku dla misiów, czyli małych i średnich przedsiębiorców. I ja uważam, że takich ludzi należy słuchać, z takimi ludźmi należy układać plany uzdrowienia polskiego życia gospodarczego, bo na koniec dnia nie ma wolności bez własności. Polacy są pozbawiani własności przez fiskalizm, biurokratyzm, talmudyzm biurokratyczny. To jest kopanie się z koniem, z którego nikt nie wyjdzie bez szwanku, a to duzi mają działy prawne, mają całe tam legiony adwokatów, żeby na koniec niczego nie zapłacić do polskiego budżetu. Więc trzeba świat postawić z głowy na nogi w tych sprawach. I I to jest możliwe. I to jest możliwe, szanowni państwo, tylko trzeba od czegoś zacząć. Zacznijcie 18 maja, oddając głos na moją kandydaturę, a więc za odzyskaniem niepodległości przez Polskę. Polska się wyrzekła niepodległości. Nie Polska, to ci rządzący wyprzedali naszą suwerenność na raty. Do Brukseli, do Berlina, do Waszyngtonu, Londynu, gdzie jesteśmy w niewoli lichwiarskiej, do Jerozolimy, Tel Awiwu. A za chwilę, jak się Amerykanie dogadają z Moskalami ponad naszymi głowami, to jeszcze tutaj wróci na pełnej partia rosyjska, tyle tylko, że to będzie jak za dawnych lat ze szkodą polskiego interesu i polskiej racji stanu.
Dziękuję, panie pośle.
Ja dziękuję. Szanowni Państwo, wznoszę hasła mojej kampanii. Precz z komuną, precz z eurokomuną, precz z żydokomuną. Trójka Brauna. Hanuka czy Boże Narodzenie? Wybór należy do Ciebie. Wielki Post czy Ramadan? Wybór należy do Ciebie, Polaku, rodaku. Wybierz dobrze 18 maja.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję.